Witam Was, kochani, tu Bea z kanału Bea Art. Chciałam Wam tylko coś dzisiaj pokazać, yy, więc może przejdę do, przejdę do rzeczy. Słuchajcie, kupiłam sobie, zamówiłam sobie wykrojniki firmy Prima, proszę bardzo, takie oto listki. Zamówiłam sobie te listki. One sobie, pewnie je znacie, one są w takim fioletowym kolorze. No, byłam zadowolona, że wreszcie będę miała listki. No i ta moja radość trwała tylko do momentu, kiedy zaczęłam ich używać. Niestety nie mogłam nimi w ogóle nic wyciąć. Liście wyglądały w ten sposób. W ogóle nie były wycięte. W ogóle nie były wycięte, były tylko ponacinane, ponacinane, nie były ponacinane. One były, ja już wyrzuciłam te kartki. Ja to wyrzuciłam, nie mogę Wam dokładnie pokazać, ale uwierzcie mi, one były tylko wyciśnięte w papierze. Nawet nie było co wyciągać z wykrojnika, bo, bo się nie, bo się po prostu nie wycinały te liście. Ten jest jeszcze w miarę coś tam, coś tam wycięty, ale mówię, o tego już się nie wyjmie. Tego się nie wyjmie. Wziąć, zobaczcie. Tego nie można wypchnąć. To jeszcze poszło. A, o, tu już nie idzie. W ogóle. Podziurawiłam to. Także tak wyglądały liście moje. Szczerze mówiąc, już byłam skłonna je wyrzucić do śmieci. Mówię, trudno, trafiło się. Przykre, ale no co zrobię? Mój mąż wpadł na to na pomysł. Bo ja to najpierw bym kombinowała z jakimś pilnikiem, żeby zedrzeć trochę farbę, może ewentualnie popróbować coś innego zrobić, ale to bym wtedy zaokrągliła y, wszystkie ranty na tych liściach. Moje liście wyglądają w ten sposób, w tej chwili w ten sposób. To są moje liście. Moje piękne fioletowe liście. Widzicie? Mój mąż wziął sobie taki oto palnik i je po prostu nagrzał. Farba zeszła i szczotką drucianą wyczyścił to. W tej chwili moje liście po wycięciu <clears throat> w papierze, obojętnie jakim, a tamte, kiedy próbowałam, w ogóle w żadnym nie mogłam wyciąć. Ani w cienkim, ani w grubym, ani w żadnym, kompletnie żadnym. W tej chwili moje liście wyglądają w ten sposób.
Także dziewczyny, jeżeli macie takie, yy, takie wykrojniki i nie chcą wam tnąć, naprawdę, szczerze mówiąc, nie bójcie się poddać jej obróbce, żeby jeszcze coś z nich uratować. Ja już swoje i tak przeznaczyłam na, yy, na, to, na straty, że nic z nich nie będzie, a jednak zobaczcie, jak wyglądają listki. Są przepiękne, są pięknie wycięte. Tylko jedna rzecz. <clears throat> Jedna rzecz jeszcze. Jeśli będziecie wycinać, to ja nie mam tej pianki i szczerze mówiąc boję się ją tu wkładać, bo wtedy może się sytuacja powtórzyć. Znowu nie będę mogła nimi ciąć. Więc jeżeli nimi tniecie, najpierw powyjmować wszystkie elementy, które są zbędne, a dopiero wyjmować go z wykrojnika. Wtedy on się nie rwie. No nie wiem, takie, takie jest, yy, takie jest moje doświadczenie z tymi wykrojnikami. <clears throat> Więc chciałam się z Wami podzielić tą informacją. Także to by było na tyle dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i żegnam do następnego. Pa!